Nawet Marty McFly, lądując w 2015 roku, nie spodziewał się, że kilka lat później będziemy tak zbombardowani technologią, że multitasking to będzie codzienność i nie mam na myśli tylko kariery zawodowej, a zwykłą szarą codzienność. Siedzisz, jesz obiad, oglądasz TVP, scrollujesz Insta i jednocześnie skrobiesz coś z ziomkiem na Messengerze, czy co tam teraz jest na topie. Zewsząd atakują cię informacje, jesteś przebodźcowany, a twoją głowę dominuje gonitwa myśli. Relaks potrzebny jest bardziej niż kiedykolwiek, a sposobów na relaks jest multum, ale z uwagi na charakter mojego kontentu na pewno nie będę mówił o medytacji czy aktywności na świeżym powietrzu, a o śmiechu wywoływanym przez komedię, a konkretnie przez stand-up.
Hey, dude, what are you doing here?
Wracając jeszcze do wstępu, może pojawić się pytanie, czy aby na pewno na przebodźcowanie odpowiednim remedium będzie dalsze korzystanie z tej samej technologii. Pewnie tak, jeżeli zostawisz swojego smartfona w innym pomieszczeniu i nie będziesz do niego zaglądać w czasie przeznaczonym na relaks. W tym momencie mam też pewną hipotezę, w którą chciałbym wierzyć, dotyczącą tych wszystkich turbopłytkich programów typu Ex na plaży, Warsaw Show, etc., etc. Dlaczego cieszą się one taką popularnością? I w mojej hipotezie nie chodzi o to, że społeczeństwo idiocieje, a właśnie chodzi o to, że po całym dniu pracy, analiz, raportów wracasz do domu i chcesz wyłączyć mózg, oglądając coś, co nie wymaga od ciebie jakiegokolwiek wysiłku umysłowego. Jeżeli jesteś fanem czarnego humoru, z pewnością polubisz amerykańskiego komika znanego jako Mroczny Książę Komedii, który od ponad dekady robi furorę w świecie stand-upu, który wypracował swój specyficzny, jakże rozpoznawalny styl, a który stawia go w jego własnej lidze. Kim jest ta enigmatyczna postać? Trzy słowa. Anthony Jeselnik. A jego program, który w tym momencie polecam, nosi tytuł Thoughts and Prayers. Thoughts and Prayers jest to special z 2015 roku. Ocena w serwisie IMDb 7,7, ocena w serwisie Filmweb 7,5. Program jest dostępny na platformie Netflix, stan na styczeń 2023. Anthony Jeselnik urodził się 22 grudnia 1978 roku w Pittsburghu w Pensylwanii. Już jako dziecko przejawiał talent do komedii. Po studiach przeprowadził się do Los Angeles, by tam, używam pewnego skrótu myślowego, zadebiutować jako stand-uper i doskonalić swoje rzemiosło na scenie. Dość szybko zyskał rozgłos, wygrywając dwa kolejne konkursy: Laughing Skull Comedy Festival w 2006 roku i Comedy Central Open Mic Fight w 2007 roku. Od tego czasu Jeselnik wystąpił w stand-upie specjalnym dla Comedy Central zatytułowanym Thinking Out Loud w 2009 roku i Caligula w 2013 roku. W 2013 roku przejął również od Jimmy'ego Fallona funkcję gospodarza Last Comic Standing NBC na jeden sezon. Inne równie ważne wydarzenia to pisanie dla Late Night with Jimmy Fallon 2009-2010 i występowanie jako gościnny juror podczas ósmego sezonu NBC Last Comic Standing w 2015 roku. Był także gospodarzem The Jeselnik Sketch Show od 2015 do 2016 roku w Comedy Central. Ostatnio zagrał też we własnym programie Netflix Fire in the Maternity Ward w 2019 roku, który w mojej ocenie jest nieco słabszy od Thoughts and Prayers, ale nadal dobry. Jeselnik znany jest z dostarczania dowcipów, które często są mroczne lub kontrowersyjne. Jego sety zwykle zaczynają się od celowego obrażania publiczności ostrymi tematami, takimi jak śmierć czy gwałt, ale to działa. Jego podejście joke teller not storyteller jest dobrze przyjmowane przez fanów, którzy doceniają jego sprytną grę słów i sprytnie skonstruowane puenty, które nie biorą jeńców, jeżeli chodzi o polityczną poprawność. Gość ma ewidentną osobowość sceniczną, w której każdy element do siebie pasuje, nawet jego styl chodzenia jest charakterystyczny. Dla mnie to jasne, dlaczego Anthony Jeselnik stał się tak popularny w społeczności stand-upowej. Za każdym razem, gdy wychodzi na scenę, wnosi coś świeżego i coś nowego. Mając za sobą ponad 10 lat doświadczenia, nie wiadomo, jaką zabawę ten mroczny książę przyniesie następnym razem, ale cokolwiek to jest, możemy być pewni, że nie będzie nudne. Jeżeli nie widziałeś jeszcze żadnego show Anthony'ego Jeselnika, koniecznie sprawdź, nie pożałujesz.